T V G dziewięć, Klaudiusz Wesołek. Ja chciałbym dzisiaj pożegnać naszych drogich celebrytów, którzy opuszczają nasz kraj z powodu niewłaściwego głosowania różnych wieśniaków, takich jak ja. No więc jako stary, chamski wieśniak chciałbym ich pożegnać. No bo Hołdys mówił, że nawet nie wiemy, ilu, ilu znanych ludzi chce wyjechać. No i niech wyjeżdżają, bo to, bo to, bo to nie ma co. Bo to nie ma co. No niektórzy już sprzedają domy, szykują się do wyjazdu, kupują bilety. No bo to naprawdę, naprawdę tutaj chamstwo i zgroza, ciemnota i zabobon. W nocy zostawi się garnki z wydojonym mlekiem, wychodzą jakieś krasnoludki, szczają do garnków. Rano mleko kwaśne, seks uprawiają gospodarze tylko z babo. Niektórzy tylko z własną. Panie, taki, taki zabobon i ciemnota. I w ogóle, no, no jest tu tutaj w tej Polsce strasznie, no coraz straszniej się robi, coraz niewłaściwiej głosują, nie słuchają gazet wyborczych różnych panów mądrych, eleganckich. No i, i uciekają, lecą. O, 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 już tam lecą, o, eskadra samolotów. O, a tam, tam na miotłach. No, żegnajcie, żegnajcie z Bogiem. Tam wam będzie lepiej, bo tutaj zacofanie i chamstwo i zgroza.